Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie z naszego Studia dziewiętnaście, z którego dzisiaj rozmawiać będziemy o kinie za rogiem, a naszym gościem, gościnią jest Katarzyna Olejnik, animatorka Kina za Rogiem w Kostrzynie nad Odrą. Dzień, dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Proszę Państwa, dokładnie sześć lat temu, dziesiątego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, otworzyliśmy Kino za Rogiem. Uczestniczył w nim Marian Dziędziel i wtedy mieliśmy mnóstwo euforii i optymizmu. Czy ten optymizm i euforia przetrwały, Kasiu?
Na pewno na początek naszego, naszej działalności był euforyczny, tak jak mówisz. Było mnóstwo ludzi, były pełne widownie, były dodatkowe seanse dogrywane. Po kilku miesiącach mieliśmy takie hity jak Kler, Zimna Wojna. Wtedy dogrywaliśmy praktycznie po kilkanaście seansów w miesiącu dodatkowych, takie było zainteresowanie. Pandemia, no niestety, myślę, że tak jak w każdej branży usługowej, troszeczkę nam ten, ten entuzjazm przygasiła, ale jestem pełna optymizmu i nadziei, że, że kino wkrótce będzie pełne, bo widzę taką pozytywną tendencję wzrostową, że jest faktycznie coraz więcej widzów, coraz większe zainteresowanie z powrotem naszym kinem, coraz większe zainteresowanie seansami urodzinowymi dla dzieci, więc można powiedzieć, że zrobił się taki mały trend na to nasze kino.
Na urodziny w kinie.
Tak, na urodziny w kinie. Praktycznie co tydzień mamy jakieś urodziny, rodzice pytają o, o taką możliwość.
No właśnie, to opowiedzmy, na czym polegają urodziny w kinie, bo to jest seans, ale nie tylko.
Jest to, jest to seans wybrany przez jubilata lub jego rodziców, oczywiście. I dodatkowo udostępniamy salkę boczną obok kina, która, na której dzieją się różne rzeczy. To już zależy od rodzica. Są rodzice, którzy po prostu zapraszają swoje, swoich go, gości swojej pociechy na mały poczęstunek, na torta, ale są też rodzice, którzy wynajmują animatora. Ostatnio też widziałam, że rodzice sami w ogóle wymyślają zabawy dla dzieci. Czasami pomagamy, podrzucamy jakieś pomysły. <clears throat> Rodzice grali w kalambury z dziećmi na urodzinach, także naprawdę mają tutaj masę, masę fajnej zabawy. Miło spędzają czas.
I tak jak mówię, no robi się to dosyć popularne.
Yy, urodziny to, yy, to specyfika jakby takich małych kin jak nasze, bo, yy, bo musimy Państwu wytłumaczyć, bo być może nie wszyscy jeszcze byli w naszym kinie, chociaż mamy nadzieję, że, yy, że tak nie jest. Kino Za Rogiem to sieć kin małych, animacyjnych, yy, społecznościowych. Nasze kino ma trzydzieści miejsc na widowni. To już samo mówi o tym, czym się różni od kin, od tak zwanych multiplexów, ale czym jeszcze się różnimy od takich właśnie kin?
Różnimy się na pewno przyjazną atmosferą, taką domową atmosferą, ym, możliwością właśnie spędzenia takiego intymnego czasu y, z filmem, ze sztuką, ale też w gronie przyjaciół, rodziny, bo oprócz tego, że mamy możliwość wynajęcia kina na seanse urodzinowe, możemy też sobie w kinie zorganizować randkę na przykład, albo spotkanie rodzinne. Możemy obejrzeć w tym kinie film z, ze ślubu na rocznicę. To są tylko podpowiedzi. Już jedną randkę mieliśmy taką właśnie <laughs> bardzo taką intymną, walentynkową z szampanem na, na widowni, więc to jest pomieszczenie, które można wykorzystywać naprawdę w, na różne sposoby, tylko nasza wyobraźnia nas tutaj hamuje. No to jest chyba to, ten klucz, tak? Że to, to nas wyróżnia wśród innych kin.
Sieć kin Za Rogiem to dzisiaj około pięćdziesiąt kin.
pięćdziesiąt kin, tak.
Jak się nasze kino w tej stawce sytuuje?
No po podsumowaniu rocznym z tego, co, co, co słyszałam, to jesteśmy w czołówce. Może nie jest to pierwsza trójka, <laughs> zawsze jednak na topie są kina, które, które wchodzą dopiero na rynek, tak jak nasze kino na początku też było w topowej trójce, ale nadal utrzymujemy się na pewno co najmniej w pierwszej dziesiątce, z czego jestem bardzo dumna, z moich widzów, którzy odwiedzają nas. Naprawdę są ludzie, którzy przychodzą raz w tygodniu do kina, są tacy, którzy przychodzą raz w miesiącu, ale daje to nam jakąś regularność. Więc bardzo mnie to cieszy. Jesteśmy już z niektórymi widzami na ty, bo staliśmy się sobie bliscy przez te siedem lat funkcjonowania kina. Rozmawiamy o tych filmach. To nie jest tylko tak, że ktoś przychodzi do nas, ogląda film i wychodzi. Bardzo często zostajemy jeszcze w naszym kinowym foyer <laughs> i rozmawiamy o kinie. Dodam jeszcze, że tą domową atmosferę sprawia też nasza kawa i herbata dostępna dla wszystkich widzów, także można sobie przed seansem jeszcze zrobić kubeczek czegoś gorącego, a na takie zimne dni jak dzisiaj na przykład to jest e, fajna sprawa, myślę. I, i to też sprawia, że właśnie czujemy się wszyscy jak, jak w domu, jak z przyjaciółmi.
Mówiąc o tym, mówiąc o tym, że rozmawiacie po filmie, że rozmawiasz z widzami po, po seansie, od niedawna są też dedykowane temu seanse, czyli kino studyjne, tak je nazwijmy, czy dyskusyjne.
Tak, dyskusyjny klub filmowy.
Czy ta formuła również się sprawdza? Czy ludzie mają ochotę rozmawiać o jakimś trudniejszym filmie po seansie? Że rzeczywiście to kino daje wtedy taki, taki impuls czy do dyskusji, do przemyśleń?
Tak, to w ogóle wyniknęło z potrzeby. To nie był narzucony pomysł, tylko zauważyłam, że w ogóle zostaje po seansach takich trudniejszych, poważniejszych grono ludzi, które faktycznie chciałoby o tym porozmawiać, że to jest potrzeba wewnętrzna naszych widzów. E, oczywiście to nie są dziesiątki ludzi po seansach, to jest kilka osób. Zazwyczaj to są te same osoby, które już wręcz oczekują tego, że halo, no musimy teraz to obgadać, teraz musimy porozmawiać. Bo naprawdę w naszym kinie są pokazywane filmy ważne. I na to też trzeba zwrócić uwagę, że nie jesteśmy kinem rozrywkowym stricte. Oczywiście mamy luźniejsze filmy, takie komedie, tak, komedie romantyczne, oczywiście się pojawiają w naszym repertuarze, jednak stawiamy na, na właśnie na takie filmy ważne, które potem mają pobudzić tą dyskusję, mają pobudzić jakiś, może się coś nie podobać wręcz widzowi w tym filmie, ale on o nim mówi.
Komedie. No właśnie, bo, bo w repertuarze, znaczy w, w bibliotece dostępnych filmów yy, mamy filmy, których raczej, których raczej trudno szukać w multiplexach, na przykład powiem tu o filmach, nie wiem, niemieckich. Yy, no skandynawskie kino chyba troszeczkę się już przebija w, w większych kinach również, ale też mamy mnóstwo, praktycznie większość polskich filmów, które, które mm, kiedyś tam w historii się uka- ukazały i, i te stare filmy także od czasu do czasu proponujemy naszym widzom.
Tak, i powiem teraz ciekawostkę. Mieliśmy na seansie klasę ukraińską. Zaproponowałam im dwa filmy. Dzieciaki sobie super radzą z językiem polskim, więc nie było problemu. I zaproponowałam im dwa filmy. Polską komedię, taką stricte komedię współczesną i zaproponowałam im Seksmisję. Nakreśliłam delikatnie, o czym jest film i dzieciaki wybrały Seksmisję. Pomimo tego, że uprzedzałam, że jest to film no już sprzed wielu, wielu lat. I jednak wybrały Seksmisję, były zachwycone. Więc mamy y, naszą polską klasykę i tą poważną, i tą mniej poważną po rekonstrukcji cyfrowej, więc te filmy mają nową jakość. E, staramy się robić cykle filmowe, szczególnie w czwartki, więc takie tytuły się pojawiają zazwyczaj właśnie w czwartki o godzinie osiemnastej. E, więc naprawdę wybór naszych filmów jest dosyć szeroki. Mamy pana, który na przykład <laughs> bardzo często przychodzi do kina i mówi, kiedy będą C K dezerterzy? <laughs> Jest, tak, jest fanem C K dezerterów, pozdrawiam serdecznie.
O!
I cały czas pyta o C K dezerterów, także już po prostu no, no chyba trzeba będzie ściągnąć do naszej filmoteki, <laughs> więc, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych widzów.
Yy, wspomniałaś wcześniej, że mm, takimi hitami w naszym kinie to był Kler, to była też Ida.
Film Zim, Zimna Wojna, tak, oczywiście.
Zimna wojna. Zimna wojna.
Teraz gramy I O, nowy film Skolimowskiego, który jest nominowany do Oscara. Wiem, że już pierwsze seansy się odbyły.
Tak.
Jak, od, jak ty odebrałeś ten film i jak odebrała ten film publiczność?
No niestety nie udało mi się jeszcze zobaczyć tego filmu, bo miałam masę innych obowiązków. E, mamy ciężki czas feryjny, <laughs> e, więc nie tylko zajmuję się kinem, jak dobrze wiesz, ale też innymi rzeczami. Ale mam nadzieję obejrzeć go w piątek, czyli dzisiaj. <laughs> Dzisiaj o osiemnastej serdecznie Państwa zapraszam na urodziny kina. Tak jak dyrektor wspomniał, e, będą to szóste urodziny kina za rogiem. Z tej okazji jak zwykle będzie tort, tak.
Będzie tort.
I może jeszcze jakiś gratis ode mnie. <laughs> Także serdecznie Państwa zapraszam. Jeżeli chodzi tutaj o, o reakcję widzów, no wychodzili bardzo poruszeni, zachwyceni, wręcz zdarzały się takie komentarze, że no doskonały film, że jest naprawdę świetny, więc zasłużenie nominowany do Oscara, podejrzewam. Jest to historia opowiedziana oczami osiołka. Jest to dramat, więc trzeba się przygotować. No niestety nie jest to kino rozrywkowe typowo. Trzeba się przygotować właśnie na, na głębokie emocje i na, na refleksję. Ale myślę, że warto. Zresztą e, mieliśmy już film Jerzego Skolimowskiego jedenaście minut w naszym kinie. Też był grany właśnie, pamiętam, na początku e, naszej działalności.
Tuż po otwarciu, tak.
Tak, tak, tak. I też, też miał e, świetne recenzje naszych widzów, więc myślę, że tutaj nazwisko reżysera też e, Państwa zachęci do odwiedzenia naszego kina dziś wieczorem.
Ale też na kolejnych seansach, bo do tego filmu będziemy oczywiście wracać.
Oczywiście.
Nie będą to jedyne seanse, które, te, które się odbyły i ten dzisiejszy, które, które, podczas których ten film będzie można zobaczyć. <clears throat> Oprócz takich stricte filmowych pokazów, pokazujemy także koncerty, pokazujemy także cyrk. Opowiedz o tym.
Tak, w kinie za rogiem pojawiła się taka seria wydarzeń. Nazywa się to Wielka Sztuka w kinie za rogiem. I pokazujemy w ramach tego cyklu koncerty, opery, operetki,
Balet.
balet, tak, balet też się zdarzył. Teraz na topie, powiedzmy, na topie jest, są koncerty André Rieu, wspaniałego dyrygenta, który no, robi po prostu furorę. Ludzie wychodzą, nasi widzowie wychodzą zachwyceni, urze- urzeczeni. Wręcz mam wrażenie, że panie to wychodzą zakochane po, <laughs> po koncertach. Bo trzeba przyznać, że dyrygent jest bardzo czarującym mężczyzną, który po prostu wiedzie za sobą tłumy. Więc wszyscy, wszyscy są zachwyceni po tych koncertach. Dopiero co zagraliśmy dwa koncerty, też mieliśmy, mieliśmy fajną frekwencję na tych koncertach, więc myślę, że może jeszcze w marcu się pojawi, pojawi coś dla Państwa właśnie w ramach tej wielkiej sztuki za rogiem. Zobaczymy. Niespodzianka.
No właśnie, zachęcamy Państwa do korzystania z naszego kina. Repertuar jest na, i na stronie internetowej, i na hmm, profilu facebookowym Kina Za Rogiem. Bilety zawsze można zamawiać i właśnie przez Facebook, i telefonicznie. Jesteśmy otwarci na to, żeby być dla Państwa hmm, usług.
Tak, jest, cały czas pozostajemy w kontakcie, także odpowiadam na wiadomości o dwudziestej pierwszej, o ósmej rano, także śmiało można pisać.
Tak, proszę Państwa, bo to jest kino inne. To jest kino animacyjne, a jedną z najlepszych animatorek tego kina w całej sieci jest Katarzyna Olejnik, z którą dzisiaj e, rozmawiałem dla Państwa, z Państwem, dla Państwa. I serdecznie zapraszamy. Zapraszamy nie tylko dzisiaj na urodziny kina, zapraszamy na seanse, które przed nami, bo proszę Państwa, kino to magia. Dziękuję, Kasiu.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.